Cześć, dostajemy od Was dużą liczbę zapytań, jak przejść do ustawień zaawansowanych w falownikach LG LS M100, ponieważ domyślnie wszystkie grupy parametrów poza Operation są zablokowane. W celu wyświetlenia wszystkich grup należy iść do kodu OGR zlokalizowany w grupie operowanie i nastawić wartość na 1, czyli OGR. Musimy przejść z głównego menu strzałkami, szukamy parametru OGR. O, mamy parametr OGR, klikamy Enter, ustawiamy wartość na 1, zatwierdzamy również Enterem. I jak widzimy, powinny nam się pojawić więcej opcji. Klikamy przycisk Mode Shift, żeby sprawdzić, czy mamy opcje zaawansowane do wyboru. Jak widzimy, mamy już dostęp do wszystkich parametrów zaawansowanych, do parametrów napędu, do parametrów kontroli, wejść, wyjść, komunikacji, aplikacji i tak dalej. A więc wystarczy ustawić parametr OGR na 1, który umożliwia nam dostęp do wszystkich zaawansowanych funkcji falownika. Dziękuję za uwagę.